Dzień dobry, witam wszystkich i zapraszam na czytanie dla ryb na styczeń. Będą to energie ogólne, jak wiadomo. Pamiętajcie o tym, proszę. Nie będzie to rezonować z każdym. Weźcie tylko to, co z Wami przemawia, jeśli coś takiego mm, odnajdziecie w tym, w tym czytaniu. Rozkład bardzo ogólny, więc dla niewielu. Ryba styczeń, ryby styczeń, jakie energie, jakie wydarzenia, jakie osoby, co może się tutaj zadziać, co karty chciałyby pokazać dla osób spod znaku ryb w styczniu. Bardzo tajemniczo i takie jakaś energia podwójności, jakieś rozdroże, jakieś bicie się z myślami, co zrobić, co zrobić w tej sytuacji, jak się zachować, jak z tego wybrnąć i co wybrać. Ktoś nie potrafi z czymś sobie poradzić. Nie potrafi wybrać, nie potrafi otworzyć oczu. Może nie chce tych oczu otwierać tak naprawdę. Bardzo energia e, takiej wrażliwości, takiej intuicyjności, takie jest wyciszenie, taka jest, taka jest noc, tu jest tak dużo tajemnic, takiej, tu w ogóle nie jest jasno, jakoś tak ciemno jest wszędzie. No i wielkie dylematy, wielkie myślenie, myślenie, które spędza sen z powiek, które jest jakąś ważny moment w życiu, ważny wybór, ważna decyzja, której, z którą się tutaj męczę, borykam, nie wiem, co, co mam zrobić, próbuję znaleźć jakieś rozwiązanie sam w sobie, ale nie jest mi z tym łatwo, nie wiem, co mam zrobić. Decyzja. Potrzebna jest do podjęcia decyzja, no bo są jakieś, są jakieś tajemnice, są jakieś sprawy ukryte, o których się nie mówi, coś nie widzi światła dziennego, co ma związek z jakimiś kochankami, z jakąś wielką siłą, z, jak, z jakąś mocą, z jakąś magią, która łączy dwie osoby. Tu jest jakiś łańcuch, tu są kajdany miłości, które są niezerwane, które są nierozkute. Tu są dwie dusze, które są bardzo blisko siebie energetycznie, bo fizycznie oni nie są ze sobą blisko. Oni nie mogą się dotknąć, nie dotykają się.
Ale tu, tu jest bardzo mm, wszystko skryte, ukryte. Tu są jakieś ukryte uczucia, ukryte emocje. Ktoś tu się bardzo z czymś męczy i walczy o coś. Może walczy o, o jakąś sytuację życiową, o jej obronę. Walczy, aby obronić to on swój wybór, swoje decyzje, swoją postawę, utrzymuje zawzięcie. Yy, utrzymuje się przy tym, co on zdecydował, co wybrał, tak jakby nie pozwala komuś tego naruszyć, komuś się do czegoś zbliżyć, broni swojego terytorium, swojej... Taki dystans tutaj też jest, też jest pokazany, jakby ktoś nie pozwalał komuś być blisko, zbliżać się do niego. Broni siebie, chroni siebie. A tu są energie trzecie, tu krążą energie trzecie, tu jest czegoś, czegoś tak, za dużo tu coś jest pod górkę i wielkie czekanie, jest wielkie czekanie. Na co ktoś czeka? Na co on czeka? Bardzo ktoś czeka i o czymś marzy. Ktoś marzy o jakimś spełnieniu. Ktoś czeka na tą, na coś ważnego, coś, co jest dla niego bardzo ważne, żeby ten kielich był wypełniony. Tu są jakieś uczucia górnolotne, wibrują gdzieś, gdzieś wysoko, ale, ale tu nie ma spełnienia, nie ma tu spełnienia emocjonalnego, tu nie ma spełnionej miłości. Tu ktoś jest sam, samotny, jest jakaś podwójność, bardzo silnie. Tu kobieta, ta jej zmysłowość, jej tajemniczość, jej magia, ona jest taka, gdzieś tam ona jest i takie koło niej są energie wibrujące, e, takie mistyczne. Kobieta jest bardzo kusząca. I ta kobieta, ona też jest tutaj tym łańcuchem ograniczona. A ktoś tutaj czeka. Czeka i jest taki zastój, taki, no nie wiem, tu jest jakaś podwójność. Tu ktoś sobie z czymś nie może poradzić. A uczucia są ważne, ale tu jest bardzo silnie pokazana podwójność. Tu wszędzie. To są jakieś energie takie, które się plączą i, i te kajdany, ten, ten łańcuch, który połączył, połączył te dwie dusze, on jest bardzo mm, trwały.
Nie ma tu jakiegoś rozerwania, tu nie ma jakiegoś rozcięcia. Tu ktoś czeka sobie sam w samotności, skrycie, aby ten kielich wypełnić. Czeka na jakąś deklarację, na jakieś wydarzenie, na jakieś wyznanie, ale tu jest wszędzie jakby jakaś energia dodatkowa, energia, która nie pomaga. Ktoś się bije ze swoimi myślami, co ma zrobić w tej sytuacji, ale czeka. No i czemu tak tutaj sam stoi i czeka? Taki jest jakiś wyczekany i nic nie robi. Taka trochę bierna postawa się, e, się pokazuje, bo tu wszędzie jest osoba, która stoi jak słup soli i czeka na kogoś, na coś, czeka, zastygła. Taki, e, taki jakiś wolny czas czekania na jakieś spełnienie i bronienie się przed czymś. A to wszystko ma związek z tymi zagubionymi duszami, które nie mogą się ze sobą dotknąć. One nie mogą fizycznie, nie przebywają razem. I tu jest takie złote serce i wielkie tajemnice, wielkie tajemnice pod osłoną nocy. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.